Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, na wieki wieków. Amen. Tak na serio o poranku witam, szczęść Boże. Dzisiaj pierwszy piątek miesiąca. Polecajmy zatem dziś siebie i ten nowy dzień Najświętszemu Sercu Pana Jezusa, sercu łagodnemu, cichemu i pokornemu. Prośmy, aby nas przemieniało swoją miłością i uzdalniało do przebaczenia, do wyrzeczeń, do stanowczego odrzucania zła i unikania okazji do grzechu. Aby nas uzdalniało do cierpliwego znoszenia trudności i czynienia bezinteresownego dobra. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Panie, łaskawy dla wszystkich, zabierz ode mnie moje grzechy i rozpal we mnie ogień Ducha Świętego. Zabierz ode mnie serce z kamienia i daj mi serce do miłości i sławienia Ciebie. Serce do radowania się w Tobie i do podążania za Tobą przez wzgląd na Chrystusa. Daj nam cierpliwość i wytrwałość. Umocnij nas, gdy jesteśmy słabi. Pociesz, gdy jesteśmy w kłopotach lub w smutku. Spraw, byśmy pamiętali, że z prawdziwą pokorą i pokojem umysłu możemy powierzyć nasze pragnienia Tobie, nasz Ojcze, za przykładem Twojego umiłowanego Syna. Żebyśmy nie sprzeciwiali się Tobie, ale oddali się Tobie bez zastrzeżeń. Daj nam chętny i radosny umysł, byśmy mogli znieść wszystko w imię Twoje. Jedynie Bóg potrafi dać duszy pocieszenie bez uprzedzającej przyczyny. To jest bowiem właściwe dla Stwórcy, nawiedzić swoje stworzenie i całkowicie je przemienić w miłość do Niego. O duszo moja, rzuć się cała w objęcia Boga. Wśród naszych intencji tygodnia Tak na Serio dziś modlimy się za rozwiedzionych. Prośmy, aby na co dzień odczuwali bliskość miłosiernego serca Jezusa i trwali w Jego obecności. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa przybytku Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa cnót wszelkich bezdenna głębino, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło życia i świętości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zelżywością napełnione, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa włócznią przebite, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników, Zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pomódlmy się teraz naszą stałą modlitwą za powołanych do małżeństwa. Dobry Boże, który jesteś Trójcą miłujących się osób i który z miłości stworzyłeś człowieka, Ty wybierasz spośród ludzi kobiety i mężczyzn, zapraszając ich do zawarcia sakramentu małżeństwa, by byli jedno, jak Ty, Ojcze, jesteś jedno z Synem i Duchem Świętym. Prosimy Cię, obdarz tych, których powołujesz do małżeństwa, łaską odwagi i mocy, abyś poprzez pełne czystości narzeczeństwo przygotował ich do całkowitego oddania się sobie w miłości, jak Chrystus oblubieniec oddał się swojej oblubienicy Kościołowi. Tych, którzy idą już drogą małżeństwa ku wiecznej Ojczyźnie, uzdalniaj mocą Ducha Świętego do nieustannego przekraczania siebie, aby sakramentalna łaska, którą ich obdarzyłeś, pozostawała w nich żywa i dawała im moc do życia wypełnionego wzajemną miłością, jaką Chrystus umiłował swój Kościół. Tych, którzy oddalili się od siebie i często żyją wbrew obietnicy złożonej przed Tobą, umocnij łaską Ducha Świętego, której im udzieliłeś w sakramencie małżeństwa, by byli wiernymi Tobie i swoim małżonkom, jak Chrystus jest wierny Kościołowi. Maryjo, Matko Pięknej Miłości, czuwaj nad każdym małżeństwem i jak to uczyniłaś w Kanie Galilejskiej, wstawiaj się za nim u Twojego Syna, który wraz z Ojcem i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Wieczorem zapraszam na godzinę osiemnastą na transmisję mszy świętej z Vilkas, a o godzinie dwudziestej spotkanie na żywo na naszym kanale YouTube z Kasią i Arkiem Aszykami. Gdzieś w sieci znalazłam taką informację, że są to eksperci od kłótni, stąd temat konferencji Kłótnia i co dalej? O pojednaniu w małżeństwie. Zapraszam serdecznie, życzę miłego odbioru i pięknego dnia blisko serca Pana Jezusa. Szczęść Boże.